Proszę Państwa, drugi temat, który mamy, to jest znaczenie gospodarcze pszczoły. To już wiemy, jak wygląda pszczoła, to też już wiemy, anatomia pszczoły, bo to ja przypominam w bardzo ważnym istotnie. Produkty pszczele to jest miód, pyłek kwiatowy, propolis, czyli po grecku propolis, po polsku kit pszczeli, wosk pszczeli, jad pszczeli, mleczko pszczele. Jest sześć tych produktów, które mamy, ale to jest dopiero jedna część. A szesnaście części, jakie wychodzą, wychodzą z, od pszczół, to jest dla rolnictwa. To jest dlatego, że przyroda funkcjonuje, żyje. Muszą Państwo sobie zdać sprawę, jedliśmy przed chwilą obiad, że co trzeci kęs pochodzi od pszczoły. A więc proszę sobie wyobrazić, jak olbrzymie znaczenie. Ja jestem pszczelarzem i w momencie, kiedy pisałem w rubryce zawód pszczelarz, to na mnie patrzyli z politowania godnym wzrokiem. Urzędnicy czy ktoś. No co to za zawód? Co, cóż to za zawód? Nie? To jest hobby, to jest jakieś tam y, takie tylko sobie dodatkowe zajęcie. I tak traktowane jest pszczelarstwo niestety przez cały czas. Tutaj wielka cześć i chwała księdzu Henrykowi Ostachowi, y, który y, przywrócił częściowo na należną rangę właśnie polskiemu pszczelarstwu. Pamiętacie Państwo, że o pszczołach nie było za dużo mowy. Ci, którzy dawniej należeli do związku przed, w latach siedemdziesiątych, sześćdziesiątych, no to związek był tylko po to, żeby cukier dostać. I w zasadzie na tym się kończyła.
No bo inaczej by nie kupił, bo by
Nawet jakichś specjalnych zebrań nie było robionych. A już o wyja-, no tak, to już zależało tylko, ale, ale generalnie o jakichś świętach miodu, o czymś takim, to nie było mowy.
A to
Ksiądz Ostach dopiero wprowadził w siedemdziesiątym drugim roku pierwsze Sądecki Dzień Pszczelarza powiatu sądeckiego, potem powstał Dom Pszczelarza, który jest w Kamiannej, który jest takim domem, nie wiem, który był pierwszy, ale nie, nasz był pierwszy, wasz był drugi w Tarnowie, nie?
Kamianny.
Więc yy, później był dom, dom tarnowski.
A tak.
Natomiast Dom Pszczelarza w Kamiannej jest ogólnopolski, bo tam cała Polska się składała na jego budowę, obecnie wymaga już remontu. Myślę, że obecny związek pod nowym prezesem.
Dzisiaj tam zjazd całej Polski prezesów.
No, to mam nadzieję, że podejmą w końcu jakąś konkretną decyzję i ten dom uratują. Yy, znaczy uratują. Ten dom po prostu wymaga w tej chwili konkretnie wsadu ekonomicznego, bo po tylu latach, osiemdziesiąty trzeci rok otwarcia, on już wymaga modernizacji, no i musi się dostosować do dzisiejszych wymogów.
Remontu.
Ale wracamy do tematu. Więc yy, pracowałem przez długie lata w Brzesku, stacją nasieniania pszczół i tylko, bo tu mieliście w Tarnowie na Krzyżu były trzoda chlewna, a w Brzesku były buchaje i pszczoły. I nie ukrywam, że co buchajowi z kolucha spadło, to do pszczół się dostało dopiero wtedy. Zawsze były pierwsze krowy, pierwsze świnie, a pszczoły były gdzieś w szarym kącie.
<clears throat> Doktor Fałkowski tam przede wszystkim tworzył tą stację. I to jedna część to są produkty pszczele, które pozyskujemy, a szesnaście części to jest to, co zyskuje pszczelarstwo. Pszczoły w rolnictwie to jest przede wszystkim istota zapylania roślin. I tutaj mamy zapylanie roślin od wczesnowiosennych aż po te rośliny uprawowe. Rośliny owadopylne. Na świecie żyje około, proszę sobie wyobrazić, dwieście pięćdziesiąt do trzystu tysięcy gatunków roślin okrytonasiennych stanowiących podstawę łańcuchu pokarmowego. To, co jest potrzebne nam do jedzenia, nam i zwierzętom. Wszystkie, wszystkich ziemskich ekosystemów lądowych i niektórych wodnych. Wszystkie, które rozmnażają się płciowo, a jest ich większość, wymagają zapylania i o tym ludzie zapominają. Tutaj są dane takie, o, Bornek i Merli, prowadząc badania na trzydziestu najważniejszych uprawach entomofilnych na terenie Unii Europejskiej, określili, że działalność pszczoły jak z, jako zapylaczy tych upraw przynosi wartość gospodarczą człowieka rocznie około pięć miliardów euro, z czego cztery i trzy miliarda przypada na naszą pszczołę miodną Apis mellifera. A więc proszę zwrócić uwagę, pozostałe miliardy, yy, niewielkie części nawet, i to już są inne błonkoskrzydłe. No tutaj o opryskach żeśmy sobie opowiadali w poprzednim, a więc nie będę tutaj, tutaj macie właśnie Państwo pasiekę. O, wróć, wróć, wróć. Zaraz, zaraz to się... O, tutaj macie pasiekę, widzicie Państwo, a tutaj jest to odymianie. No to jest w linii prostej, będzie z osiemset metrów, może pięćset. No i on tutaj walcuje w ciągu dnia, ładuje tylko szum. No, zapylanie upraw w Stanach Zjednoczonych jest przez pszczoły. Co jest różnica między Stanami Zjednoczonymi a Polską, ponieważ my teraz tak z tą Ameryką się zaczynamy bratać, więc zawsze byli dla nas takimi jakimiś guru. Natomiast proszę wziąć pod uwagę, że w Ameryce pszczelarzom płacą za zapylanie upraw. I w Ameryce pszczelarz nie żyje z tego, co pszczoły przyniosą, tylko z tego, co zapylają. I każdy, kto ma jakąkolwiek uprawę, zaprasza pszczelarzy, płaci mu solidną kasę i on z tego żyje. A to, co sobie uzbiera z miodu i z pyłku, to jest dodatek. To jest taki, taki tam sobie dodateczek. Więc tutaj mamy yy, w Zjednoczonych zapylania jest przez pszczoły miodne około sto trzydzieści gatunków roślin rolniczych, te, które są uprawiane w Ameryce. Natomiast roczna wartość tego zapylania szacowana jest na dziewięć miliardów amerykańskich dolarów. Opieram, to się opieramy z dziewięćdziesiątego piątego roku, ale te dane niewiele się zmieniają w stosunku do dzisiejszych, dlatego ja tu je umieściłem, ale yy, no i tak dalej. Tu można wyliczyć, że każdy wydany dolar na, o, to jest ważne, każdy dolar wydany na wynajem pszczół miodnych dla zapylania przynosi czterdzieści jeden dolarów.
Czyli czterdzieści ma na czysto. Ten, kto wynajmuje nas, pszczelarzy, ale nie w Polsce, tylko w Stanach Zjednoczonych. Proszę Państwa, teraz jeżeli pszczół by nie było w rolnictwie, to ta tabela bardzo ładnie pokazuje liczba w rolnictwie, liczba zawiązanych owoców. I na przykład nasze jabłka, których nie wiemy co robić, po dziesięć groszy w zeszłym roku sprzedawałem z ekologicznego sadu, ekologiczny, bo tam stoi pasieka i nigdy niczym nie pryskam, nie? Więc yy, po dziesięć złotych mogły iść, po dziesięć groszy za kilo. Więc za transport mi się nie wróciło, ale teściowa pilnowała, żebym to jednak...
Bo my się z różkami pogniewali przez to.
No, dokładnie. Znaczy ja ruski nie sprzedawałem, ale bo ja mam mały sad w tej chwili, bo teść miał duży sad, ja go, teściowa go ograniczyła, no ale, ale tam mam postawione pasieki i nigdy żadnego oprysku tam nie, nie jest się w stanie zrobić. No i nie robię, ale mamy te jabłka wolne od chemii zupełnie. No i mówię, to ona idą tak zmianowo. No ale teraz weźmy jabłonie. Z pszczołami sześć owoców do dwudziestu się zawiązuje, a bez pszczół sześć najwyżej. No więc ta, grusze osiem do dwudziestu trzech się zawiązuje owoców, a bez pszczół niecałe dwa. Czereśnie podajmy większą. Czereśnie z pszczołami dziesięć do osiemnastu owoców, a tak to jest nawet niecała jedna yy, połówka tylko owoców. Wiśnie obcopylne, te, które wymagają owadów, to jest z pszczołami cztery do osiemnastu, a tu niecałe jeden. Wiśnie samopłodne, te, które nie wymagają pszczół i owadów, no to jest osiemnaście do trzydziestu trzech, a bez pszczół połowa mniej. Jakoś to mi nie pasuje, no ale tak to na to wychodzi. Śliwy obcopylne, te, które wymagają owadów, mamy z pszczołami jest jedenaście do dwudziestu pięciu owoców, a bez pszczół jest ledwo ponad jeden. I śliwy samopłodne, te, które nie, nie wymagają owadów, jest czternaście do dwudziestu ośmiu, prawie trzydzieści, a tutaj mamy połowę tego. No więc mimo wszystko te owady są potrzebne. No tutaj mamy jeszcze cebula, proszę zwrócić uwagę, sześćdziesiąt osiem do osiemdziesięciu owoców, a, a bez pszczół tak trzynaście. To jest jedna ósma, jedna siódma. Ogórek sześćdziesiąt siedemdziesiąt owoców, a tak to jest ledwo jeden, tak lekko przekręcony. Marchew osiemdziesiąt osiem do dziewięćdziesięciu czterech owoców, a bez pszczół mamy dziesięć góra. Gryka jedenaście dwadzieścia trzy z pszczołami owoców, a tak to jest tak dziesięć. Czyli dolna, nawet nie osiąga dolnej granicy yy, tej z pszczołami. Słonecznik. Proszę zwrócić uwagę, jak olbrzymi. dziewięćdziesiąt pięć, a tu trzynaście najwyżej. Fasola wielokwiatowa. No u nas, u was fasoli tu nie ma, nie? Tak jakoś, ale...
Nie, nie zakwitnie.
Nie,
Zakliczynie, no. A, bo tam u nas jest ta, ta zagłębie przy Dunajcu, no to robią tą fasolówkę, wódkę. Nawet z tego. Ciasta wypiekają, cuda wymyślają, ale ja generalnie fasolę lubię taka, jaka jest. Lucerna też jest bardzo wynik olbrzymi, trzydzieści, a tutaj nawet, je, nawet jedna dziesiąta. Proszę Państwa, pyłek kwiatowy, który jest dla nas istotnym. Pyłek kwiatowy jest od białego aż po czarny. Czarny to jest z maku. Im bardziej różnorodny, tym dla pszczół lepszy i dla nas również, jak pozyskujemy. Przypominam, że z pyłku kwiatowego powstaje potem pierzga, która jest chlebem dla pszczół, jest lekkostrawna, przy, przyswajalna, lepsza jest od pyłku kwiatowego surowego. I jeżeli ktoś pyłek kwiatowy je, to przypominam o piękne włosy, zęby, jak to ma, wąsy, paznokcie, to wszystko ma piękne yy, i system nerwowy, i obraz krwi jest rewelacyjny.
Ja wąsy, nie?
Dla osób, dla ozdrowieńców jest to dobre, dla anemików również pierzga jest o wiele lepsza. Jest droga, bo ją pozyskujemy ręcznie, ale, ale jest wartościowym produktem. Z rejestrów prowadzonych przez Inspektorat Weterynarii Państwowej wynika, że w kraju jest półtora miliona rodzin pszczelich w całości. To nie są dane takie do końca prawdziwe, z tego względu, że mamy obowiązek, każdy z Państwa ma obowiązek, mając pszczoły, zgłosić do Powiatowego Inspektora Jakości weterynarii, ale nie ma obowiązku, jak Państwo zlikwidujecie pasiekę, wykreślić. I dlatego to mogą być takie tylko szacunkowe ilości, ale myślę, że w tej granicach mniej więcej się to mieści. Najmniej w województwach podlaskim było tych pszczół, a najwięcej jest tutaj w podkarpackim. Prawie pół miliona rodzin utrzymywanych w pasiekach nie przekraczających dwadzieścia, jedna trzecia rodzin pszczelich to są takie pasieki do dwudziestu pni. Nieznacznie powyżej dwustu tysięcy rodzin pszczelich zaliczamy do działów specjalnych. Co to znaczy dział specjalny? Tak jak ja mam hodowlę matek pszczelich, to jest dział specjalny, której produkcja, znaczy gdzie jest ponad osiemdziesiąt pni musi być. A jeżeli się ma poniżej, powyżej osiemdziesięciu pni, no to trzeba się zgłosić do Urzędu Skarbowego, bo naliczają podatek. Więc powyżej osiemdziesięciu, tak pamiętać należy.
Powyżej osiemdziesięciu.
Jeżeli Państwo gdziekolwiek mówicie, że macie dziewięćdziesiąt, to jak urzędnik usłyszy, to może Was skontrolować.